Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję w imieniu tych wszystkich, którzy zostali poszkodowani w wyniku powodzi, za Wasze wsparcie, za Wasze modlitwy, za Wasze dobre serce. Wszyscy pragniemy łączyć się z Wami, którzy ucierpieliście w wyniku powodzi. Wszyscy, którzy uczestniczymy w tej uczcie przed śniadaniem. Jeszcze raz pamiętajcie, że możecie liczyć na nasze modlitwy, na wsparcie duchowe, które także jest niesamowicie ważne. Oczywiście wsparcie materialne również, ponieważ trzeba wrócić do domów, do mieszkań, trzeba zacząć od nowa i do tego również jest potrzebne wsparcie materialne, ale również i wsparcie duchowe po to, żeby się nie załamać, po to, aby mieć nadzieję, że z Bożą pomocą, z pomocą dobrych ludzi, których posyła Pan Bóg, można zacząć od nowa. Można zacząć od nowa i jest to możliwe. I jest to w zasięgu waszej ręki. Dlatego pamiętajcie, że ta modlitwa i łaska, która wypływa z tej modlitwy, są również bardzo potrzebne, ważne, a przede wszystkim owocne. Zachęcam jeszcze raz do wspierania różnych organizacji, różnych zbiórek, między innymi Caritas Polska, dzięki którym to zbiórkom osoby poszkodowane uzyskają odpowiednią, adekwatną pomoc. W różnych parafiach także są punkty zbioru żywności, środków higieniczno-sanitarnych czy innych potrzebnych rzeczy. Zachęcam, aby także włączyć się w to dzieło. Moi drodzy, wiara bez uczynków jest martwa. Zatem niech potwierdzeniem naszej wiary, niech potwierdzeniem tego Bożego Słowa, tego, że to Słowo faktycznie działa i uwrażliwia na miłość Boga i miłość bliźniego, szczególnie tego, który jest w potrzebie, niech to będzie zweryfikowane przez te czyny. Pan Jezus pewnego razu powiedział opowieść, przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. I kto się okazał bliźnim? Ten, który okazał mu pomoc. Moi drodzy, nie bądźmy obojętni. Dzisiaj Ewangelia, która odnosi się także do pytania, czy wiesz, co trzeba zrobić, gdyby przyszedł do ciebie Pan Jezus?
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Panie Jezu Chryste, zawierzam Ci wszystkie osoby poszkodowane w wyniku powodzi. Oddaję Ci tych, którzy stracili dorobek całego życia, którzy stracili domy, mieszkania, którzy być może ucierpieli także w sposób fizyczny. Panie Boże, umacniaj ich. Ty mówisz, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pocieszę, ja was pokrzepię. Ty, Panie Jezu Chryste, bądź siłą tych wszystkich ludzi, dodawaj im nadziei. Niech Maryja, Matka Bolesna, pocieszycielka strapionych, która także stała pod krzyżem i widziała, jak w pewnym sensie traci to, co najważniejsze, tego, który jest dla niej najważniejszy, ufała, zawierzyła, wytrwała i cieszyła się owocami zmartwychwstania. I tak samo niech Maryja wspiera tych wszystkich, którzy utracili różne wartości, różne dobra. Niech Maryja wyprasza łaskę, nadzieję, że to na nowo będzie odbudowane, że będzie odnowione, niejako odzyskane. Maryjo, która jesteś pocieszycielką strapionych, wypraszaj tę łaskę wszystkim poszkodowanym. Także zawierzam wszystkich tych, którzy pomagają, służby mundurowe, ochotników, ludzi dobrej woli, wolontariuszy, tych dobroczyńców, darczyńców, ofiarodawców, którzy materialnie wspomagają. Panie Boże, pobłogosław im tę hojność. Niech Twoje błogosławieństwo będzie tym wynagrodzeniem, bo kto skąpo sieje, ten skąpo i zbiera. Ale kto hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Niech ta hojność będzie wynagrodzona przez hojność Twojego błogosławieństwa. O to Cię proszę, przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jeden z faryzeuszów zaprosił Jezusa do siebie na posiłek. Wszedł więc do domu faryzeusza i zajął miejsce za stołem.
A oto kobieta, która prowadziła w mieście życie grzeszne, dowiedziawszy się, że jest gościem w domu faryzeusza, przyniosła flakonik alabastrowy olejku i stanąwszy z tyłu u nóg jego, płacząc, zaczęła oblewać jego nogi łzami i włosami swej głowy je wycierać. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejem. Widząc to, faryzeusz, który go zaprosił, mówił sam do siebie: gdyby on był prorokiem, wiedziałby, co to za jedna i jaka jest ta kobieta, która się go dotyka, że jest grzesznicą. Na to Jezus rzekł do niego: Szymonie, muszę ci coś powiedzieć. On rzekł: powiedz, nauczycielu. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden winien mu był 500 denarów, a drugi 50. Gdy nie mieli z czego oddać, darował obydwom. Który więc z nich będzie go bardziej miłował? Szymon odpowiedział: sądzę, że ten, któremu więcej darował. On mu rzekł: słusznie osądziłeś. Potem zwrócił się do kobiety i rzekł Szymonowi: widzisz tę kobietę? Wszedłem do twego domu, a nie podałeś mi wody do nóg. Ona zaś oblała łzami mi stopy i swymi włosami je otarła. Nie dałeś mi pocałunku, a ona, odkąd wszedłem, nie przestaje całować nóg moich. Głowy nie namaściłeś mi oliwą, ona zaś olejkiem namaściła moje nogi. Dlatego powiadam ci, odpuszczone są jej liczne grzechy, ponieważ bardzo umiłowała. A ten, komu mało się odpuszcza, mało miłuje. Do niej zaś rzekł: twoje grzechy są odpuszczone. Na to współbiesiadnicy zaczęli mówić sami do siebie: któż on jest, że nawet grzechy odpuszcza? On zaś rzekł do kobiety: twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Widzisz tę kobietę? Wszedłem do twego domu, a nie podałeś mi wody do nóg. Ona zaś łzami oblała mi stopy i swymi włosami je otarła. Co trzeba zrobić, aby w sposób właściwy ugościć Pana Jezusa, gdyby przyszedł do ciebie? Popatrzmy na postawę tej kobiety. Przyniosła flakonik alabastrowy olejku i stanąwszy z tyłu u nóg jego, płacząc, zaczęła oblewać jego nogi łzami, włosami swej głowy je wycierać. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejkiem. Czyli to jest to właśnie, co należy zrobić? Należy okazać miłość Panu Jezusowi, właściwy szacunek do Jego boskiej godności, ale i ludzkiej godności. I ta kobieta też nie szczędziła tego, co wartościowe, oprócz oczywiście jej serca, miłości, skruchy, Flakonik alabastrowy olejku, bardzo drogie pachnidło, bardzo droga perfuma, jak na tamte czasy. I ona tego nie szczędziła, ponieważ wiedziała, że dla Pana Jezusa trzeba oddać to, co jest najcenniejsze, najpiękniejsze. Byłem chory, a odwiedziliście mnie, byłem głodna, nakarmiliście mnie, byłem spragniona, napoiliście mnie. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich, mnieście uczynili. Właśnie niech ta miłość w tych, którzy dzisiaj proszą o pomoc, miłość do Jezusa, który jest w nich obecny, niech będzie, niech spotka się z odpowiedzią z naszej strony. I tak jak ta kobieta nie szczędziła też tej rzeczy materialnej, tak i my, moi drodzy, naprawdę wspierajmy, naprawdę wspierajmy. Wiadomo, że ludzie mają różną sytuację materialną, ale dziękujmy, że mamy dach nad głową, że naprawdę mamy gdzie mieszkać, że jest żywność, że jest woda w sklepach, na półkach, ponieważ są miejsca, gdzie tego ludzie nie mają. I mówię to o Polsce, mówię też oczywiście o tych innych państwach, które cierpią w wyniku powodzi. Ale właśnie w tych teraz potrzebujących, poszkodowanych starajmy się widzieć Jezusa i właśnie tego Jezusa szanować, uczcić poprzez pomoc, okazywanie tej miłości bliźniego, także poprzez ten gest materialny. Nawet jeżeli pójdziesz, kupisz kilka kilogramów cukru, nawet to, drobna rzecz, ale im więcej nas się zmobilizuje, tym poszkodowani szybciej wrócą do codziennego, normalnego funkcjonowania. I moi drodzy, niech odpowiedzią na tę powódź, na ten kataklizm, także na to Słowo Boże będzie Twój komentarz. Wspieram modlitwą. Napisz proszę, wspieram modlitwą. Niech ci może, którzy też uczestniczą w uczcie przed śniadaniem, a są z terenów poszkodowanych, niech wiedzą, że mają Twoje wsparcie. Wspieram modlitwą. Także zachęcam do zostawienia kciuka w górę, aby ten filmik dotarł jak do największej ilości ludzi dobrej woli. Bardzo dziękuję za dzisiaj i zapraszam jutro. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.